Ile naprawdę kosztuje naładowanie samochodu elektrycznego? Gdzie najtaniej dodamy mu powera i co zrobić, by ściąć wydatki nawet o 40 tysięcy złotych z turboleasingiem lub turbo wynajmem długoterminowym? Dziś odpowiem na te pytania i wiele innych związanych z samochodami elektrycznymi. Wsiądę za kierownicę dwóch bardzo ciekawych elektryków. Chciałem powiedzieć, wciskamy gaz do dechy i ruszamy przed siebie, ale ponieważ to auto elektryczne, powinienem chyba powiedzieć, wciskamy prąd do dechy i ruszamy przed siebie. Jakkolwiek dziwnie by to nie zabrzmiało. I tak sobie ten prąd płynie. Niski koszt ładowania to dla polskich kierowców najważniejszy argument przemawiający za zakupem auta na prąd. Tak przynajmniej wynika z raportu firmy Global EV Driver Survey. To jedna z najwolniejszych ładowarek. Ładuje z maksymalną mocą do 11 kW. Jest też jednocześnie jedną z najtańszych ładowarek, ale w Polsce można też spotkać ładowarki, które są 30 razy mocniejsze, ale koszt ładowania przy takich ładowarkach jest też droższy. Co z ładowaniem w domu lub w firmie? To sposób na znaczne oszczędności, pod warunkiem, że mamy sporo wolnego czasu, na przykład kilkanaście godzin, ale ten problem można rozwiązać, montując takiego jak ten wallboxa, który pozwala skrócić ładowanie do kilku godzin. Zakup takiego urządzenia można sfinansować turboleasingiem EFL. Czas wyjechać po konkrety. Proszę spojrzeć na te fantastycznie zaprojektowane felgi w rozmiarze 21 cali. Proszę spojrzeć na tę linię auta, która z jednej strony jest sportowa, zadziorna, ale z drugiej strony jest też bardzo praktyczna. I właśnie takie auta w ostatnim czasie w naszym kraju cieszą się niesamowitą popularnością. Auta, które z jednej strony mają spory bagażnik, ale mają też sportowy charakter, a przy tym są aerodynamiczne, a co za tym idzie, wydajne i ekologiczne. To Cupra Tavascan w wersji Endurance, a to oznacza, że mamy tutaj tylko i wyłącznie jeden silnik elektryczny, ale ten silnik napędza oś z tyłu, czyli jak w prawdziwych autach sportowych. Czas na krótką przejażdżkę. Z jednej strony trochę żal, że nie jestem teraz na torze wyścigowym, tylko poruszam się po nieco zakorkowanym Wrocławiu, bo za sterami tego auta można się poczuć niemal tak jak w samochodzie sportowym. Wystarczy spojrzeć, jak tutaj wygląda deska rozdzielcza. Wystarczy spojrzeć na tę kierownicę, która fantastycznie leży w dłoniach. Mamy też tutaj kilka przycisków. Za pomocą jednego z tych przycisków możemy uruchomić tryb Performance. Wtedy mamy maksymalną wydajność. Gdy uruchomiony jest ten tryb, to auto do pierwszej setki rozpędza się w, uwaga, 6,8 sekundy. Nieźle to brzmi, prawda? W końcu to spory SUV. Jeśli jednak zależy nam na tym, by na jednym ładowaniu przejechać jak najwięcej kilometrów, wtedy warto uruchomić tryb Range. Wtedy średnie zużycie prądu w ruchu miejskim mamy na poziomie 13 kWh, a to oznacza, że przy tej pojemności baterii możemy przejechać niemal 600 km. Całkiem przyzwoicie to brzmi, prawda? Nisko umieszczona w podłodze bateria ma pojemność 77 kWh i teraz uwaga, według producenta możemy ją naładować od 10 do 80% w 29 minut, ale pod jednym warunkiem. Pod warunkiem, że podjedziemy pod ładowarkę DC o mocy 135 kW. Pamiętajmy więc, że jest to maksymalna moc ładowania, a więc jeżdżąc tym autem nie skorzystamy z ultraszybkich ładowarek HPC o mocy 150 kW albo i większej. W czasie jazdy wspomniałem o tym, że maksymalny zasięg w ruchu miejskim to niemal 600 km. To robi wrażenie, ale pojawia się pytanie, ile to wszystko kosztuje? Jeśli jesteście na stacji i chcecie naładować baterię takiego samochodu do 80%, musicie liczyć się z kosztem rzędu 118-157 zł. Cena zależy od ładowarki, którą wybierzemy. AC, DC czy ultraszybkiej HPC. Ale bezkonkurencyjne jest ładowanie w domu czy firmie. Dostawca prądu doliczy nam do rachunku około 68 zł, czyli otrzymujemy kilkanaście złotych za przejechanie 100 km. Jeśli ostatnio tankowaliście do pełna samochód spalinowy, pewnie zapłaciliście kilka razy więcej. Teraz przesiądźmy się do sedana prosto z Chin. Oto BYD Seal Excellence AWD 530. Nazwa dość długa, ale wydaje mi się, że warto ją zapamiętać. Marka BYD w 2024 roku na całym świecie sprzedała ponad 4 miliony pojazdów, z czego ponad 1 700 000 to były samochody czysto elektryczne, takie jak ten sedan. To auto może nie wygląda, ale uwierzcie mi, jest piekielnie szybkim samochodem. W nazwie tego auta mamy też inną liczbę, 530. To moc tego samochodu. Do tego jest też tutaj napęd na 4 koła. A to moim zdaniem oznacza, że każda podróż służbowa może być ekscytującą przygodą. Wiecie, co to oznacza? 3,8 sekundy. To czas, w jakim to auto rozpędza się do pierwszej setki. To trochę aż wydaje się niemożliwe, bo mamy tutaj rodzinnego sedana, który do 100 km na godzinę rozpędza się w czasie podobnym do tego, w jakim rozpędzają się typowo sportowe samochody. Proszę zwrócić uwagę, jak to auto wygląda we wnętrzu. Proszę zwrócić uwagę na ten szklany dach, czy chociażby na te mięsiste, skórzane fotele. Dodatkowo na boczkach drzwi mamy mikrofibrę, a kierowca przed sobą ma dwa ekrany. Można się tutaj poczuć tak, jak w klasie premium.
Bateria w tym aucie ma pojemność 82,5 kWh. Na jednym pełnym ładowaniu według producenta tego auta można przejechać nieco ponad 500 km. Czas ładowania według Chińczyków baterię tego auta od 30 do 80% można naładować w 26 minut, ale musimy ładować się prądem o mocy 150 kW, czyli korzystać z ładowarki DC. I teraz pojawia się pytanie, ile to wszystko będzie nas kosztować? Auta elektryczne możemy ładować w domu, pod pracą, możemy ładować na przykład na parkingu, pod hotelem podczas podróży służbowej, ale możemy ładować też pod salonem. Bardzo często jest tak, że kiedy oddajemy auto na przykład na serwis, to odbieramy je w pełni naładowane. Macie tak w przypadku aut spalinowych? Oddajecie auto na wymianę oleju, a odbieracie z bakiem zatankowanym pod korek? Chyba nie. Jeśli jesteście na stacji i chcecie naładować baterię takiego samochodu do 80%, musicie liczyć się z kosztem rzędu 118-157 zł. Cena zależy od ładowarki, którą wybierzemy. AC, DC czy ultraszybkiej HPC. A w domu? W domu, w przydomowym garażu, czy też na takim jak ten parkingu wspólnym. Jeśli mamy możliwość podłączenia wtyczki do naszego auta, to ładowanie jest nie tylko najwygodniejsze, ale i najtańsze. Średni koszt naładowania baterii do pełna to około 70 paru złotych, a więc wychodzi kilkanaście złotych za 100 kilometrów. Teraz pytanie do Was. Ile zapłacilibyście na stacji benzynowej za tankowanie do pełna auta, które ma podobną wielkość i podobne osiągi? Wiemy już, ile kosztuje ładowanie, a co z cenami aut? Tak naprawdę nie musimy się nimi przejmować, ponieważ mamy wygodne finansowanie w turbo leasingu czy też turbo najmie od EFL. Zwłaszcza, że na horyzoncie czeka dofinansowanie do 40 tysięcy złotych. Wystarczy skorzystać z rządowego programu Nasze Auto. Dofinansowaniu podlegają nowe samochody elektryczne, których cena zakupu wynosi do 225 tysięcy złotych netto. Warunkiem jest także zawarcie umowy turbo leasingu lub turbo najmu długoterminowego na okres co najmniej 2 lat. I co? Myślicie już o przesiadce do auta na prąd? Bardzo szybkie te elektryki, prawda? Które auto Wam się bardziej spodobało? BYD czy może Cupra? A może macie jakiegoś innego swojego faworyta? Piszcie w komentarzach, czekam na nie. Zostawcie też łapkę w górę. No i pamiętajcie o tym, by zasubskrybować ten kanał, ponieważ będzie tu więcej podobnych filmów. Do zobaczenia, nie tylko na YouTubie, ale również na drodze.